pięćdziesiąty czwarty odcinek z Need for Speed Underground dwa, Underground dwa czas zacząć, ponieważ zawodów typu drag jest najwięcej nieukończonych, jeśli chodzi o World Mapę, to właśnie od przynajmniej dwóch, trzech zawodów tego typu rozpocznę dzisiejszą rywalizację. Zaczynamy. Dość długa przerwa od grania była, więc mam nadzieję, że ta przerwa nie sprawi, że szybko źle jechało. O, trochę za wcześnie wbiłem ten bieg. Się utrzymałem. A, chyba nie przeczytałem. Ale nic. O, ale poleciał efektownie. Dobra. Pierwsze podejście nieudane. O, tutaj widać czas dosyć długi, tutaj ponad czterdzieści sekund. Nie byłem w stanie. O, się nie zachować. Uważać, bo jest ten gold. Ale na razie idzie bardzo słabo. Nie jestem w stanie ich w ogóle wyprzedzić. No i aż silnik się spalił. Niestety brak siódmego biegu robił swoje. Telefon. Rozmowa. Podoba mi się to. No ale dobra, no to to jest jakby sygnał, że trzeba uważać. Fajnie. Nie mam jak wyprzedzić na razie tego Subaru. Bo on centralnie jedzie tak, nie był w stanie jechać tego. A tutaj już tutaj nie wciskam. Tak sobie nie spalić. Dopiero gdzieś tam sam koniec ewentualnie. Kurde, daleko dojechałem, ale, ale dalej nie do mety. Daleko jest ta meta, bardzo daleko. Oczywiście kolejna efektowna kraksa, ale tu już widać, czas jest lepszy, trzydzieści sześć sekund. Zachować jakiś spokój. Tamten już się wywalił. Dobra, tyle, bo znowu końcówka. Jedziemy za... Za! No dlaczego mi nie skręca? Dlaczego mi nie skręca? Przecież wciskałem już na dobre z trzy sekundy przed, a i tak wygrałem. To może... Czekajcie. Ten telefon chyba przyciszę, bo będzie nie rozpraszać. Co? Dobra. Jeszcze raz. Ja tam spaliłem.
Krótkie. Nie ma co, nie ma nie. Cały czas skrzynia w zawodach. Trochę tak za szybkie. Wygania mi. Auto. Eee, oj, to może długo potrwać, to może długo potrwać, a już kurczę, prawie cztery minuty na liczniku, a ja cały czas jestem w tym samym miejscu. Niedobrze, bardzo niedobrze. Tutaj na tego draga jeszcze. Myślałem, że bardzo ja praktycznie w przedziale. Dobra, mamy tryb draga, drafta. No aż sam troszkę zgubiałem w tym momencie. A on mnie nawet uprzedza. No i tu niestety spalenie, ryzyko spalenia się nie zawsze sądziło. No przynajmniej pierwszy raz udało się dojechać do mety. Ale to dalej za mało. Jak dalej już musiał pójść dynamometrię. Widzieliście? Znowu to samo, znowu auto w ogóle. Nie, dobra, ja się wkurzyłem. E, muszę zrobić e, dynamo tuning, bo po prostu nie idzie. Powrót do Explora. Tak nie może być. Powrót do garażu. E, tutaj. Zmienić parametry, bo, bo, bo ja po prostu tak nie wytrzymam.
If you want to squeeze the most speed out of your ride, then you're gonna need to spend some time here. Hit the dyno and the test track to tweak your performance settings for maximum power.
E, mode select. Tak. E, settings.
Yo, it's like this.
Zawieszenie chyba nie.
Suspension controls how your ride reacts to... Your competition's gonna be coming at you strong, so you're gonna want to adjust your acceleration and top speed.
Drivetrain. To muszę zmienić.
Modify your tranny's final drive ratio to get you popping off real tight.
Czyli tak. Sprawdzę defaulta.
But don't forget about shift points, 'cause they gotta be tweaked too.
Idziemy na maksa. Po jednym kliku.
Hey, yo, man, you wanna cut through the air quicker and grip the road tighter, right?
Aero zostawimy
The faster you go, the more fr- your ride's grip and stopping power can be gauged by...
tu nie.
Yo, listen here. Your electronic control unit regulates air and fuel mixtures to your engine timing. Remapping the E C U gives you the ability to fine-tune engine power at each R P M and squeeze some serious...
Większy. Żeby poszło na maksa.
You're in the right place now, bro. Turbo slam more air into your engine. More air.
Tak.
Nitrous oxide. We're going B I G big.
Tutaj.
This here bottled up nitrous gas gives your ride a temporary boost of power when the cool gas is ejected into your engine.
Station. Oj.
Tune it up, bro.
No, gościu sobie trochę pogadał.
Dobra, zobaczymy jak teraz się spisze ten, spiszą się te ustawienia. To kolejne podejście. Chyba trybie. Spadła. Od razu czuć różnicę w przyspieszaniu. Ale mam wrażenie, że trochę się ten parametr. Niestety się zawahałem i to był bardzo duży błąd. Ale widać, że ktoś tam też się wywalił. Długo to będzie chyba ukończenie po prostu tych zawodów. Jak tu będzie praktycznie poświęcone wszystko, żeby tylko te jedne zawody ukończyć, no to nie wróży wcale dobrze. Nie, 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 nie. Restart. Ojej. Dużo, za dużo. Dobra, trochę lepiej. Zobaczmy, czy uda się. No to to już w ogóle poszło beznadziejnie. Ja jeżeli mi odjechali, to i tak wolno jechać trochę. Restart. Ale ktoś tutaj cały czas. Te drogę mi teraz ograniczają, ale to jest ważne. Niby spoko, ale nie jadę tak dopaść. Znowu, znowu, znaczy teraz miałem trochę pecha, bo na lewej stronie mi auto stało, trochę nie było za dużo opcji, aby go ogarnąć. Ale jest mega ciężko, mega ciężko. Ja zaskoczony jak bardzo ciężko. To nawet bardziej ukończenie niż zawodów, bo też też nie nie pierwszą. Boże. Przecież to jest dramat. Jak mi zależy, to ja chyba na razie dopuszczę sobie ten zawód, bo nie ma sensu tak ma tak się kurczę całą pomęczyć. No, to mi się jeszcze udało. Ale oczywiście auto znowu nie reaguje, no, no to jest drama normalnie. Taka załamka wychodzi, będzie. Albo wszyscy, albo ktoś coś wyskakuje. Także smutne zwyczajnie.
Patrzcie, nie mogę ich dopaść. No teraz to i tak będzie naprawdę na swoim limicie. Dobra, chyba wreszcie się uda. Żeby tylko silnika nie spalić, to będzie dobrze. Słuchaj, żeby nastawianą. O Boże, prawie dziesięć minut. W jednym wyścigiem się męczyć, ale dobra, udało się po zdecydowanie za długim czasie. O, ja cię kręcę, ale była męczarnia, no. Coś strasznego. Ale ważne, że się udało. Po mega długim czasie. No dobra. Robimy tutaj. Tutaj już na pewno nie będzie aż tyle podejść, bo teraz też drag, ale na lotnisku. No to już nie może być aż tak źle. Idziemy. Dojeżdżam go. No i nie zdążyłem skoczyć. Niestety, nie zdążyłem. Nie zdążyłem odbić. Bardzo wolny start. Niestety nitro się skończyło, a tam lider bardzo odjechał. Aż wrażenie, jakby to wcisnąłem. Jeszcze nitro odskoczył. Super. Oj, będę się męczył z tymi dragami. Będę się bardzo męczył. Dobra. Ale robię shorty. Tylko że wciskam w niebieskiej strefie, no chyba to tak ma właśnie być. Dobra, może teraz się uda, jak się tylko nie rozbija. No i się nie rozbija, dobra. Nie było aż tyle, co przy tamtych. To nie zmienia faktu, że kolorowo to to nie jest. No dobra, skoro już tak powiem zabrałem się za te dragi, no to będę kontynuować. Żeby już później nie trzeba było aż tak. Torów. Tam powinny być następne dwa Street Xy. Jeszcze jest właśnie ten drag. No to jadę. Trzeciego już. Okay. Także tu chyba będzie po środku. Może dłużej niż na lotniska na pewno coś pierwszy. Też będzie. Ale start to już jest coś. Dobra, przynajmniej rowerem wyciągamy.
Najgorszy jest ten czas reakcji, który jest naprawdę słaby. Ale dobra, udało się. Tym razem za pierwszym. W końcu udało. W miarę sprawnie. No to lecę dalej. Skoro już się udało. To są te dwa Street Xy i kolejny, ale to jest już uliczny. Może będzie jeszcze jakiś inny. Myślę, że przynajmniej jeszcze jeden powinien. Cyrkyty, to cyrkyty chyba będą drugie, jeżeli chodzi o, o to, co do przejechania. Są dwa drifty. No niestety nie, także tamtego draga trzeba będzie jednak zrobić. To już będzie ostatni, jaki na tym stage'u został. E, dobra, czyli te oto zawody. To już niestety porównywalne do pierwszych. To mnie nie do końca cieszy, no ale jak trzeba, to trzeba. Idziemy. O, ale tutaj Piekar zapultował. Spychają się tam, to jest moja szansa. Spóźniłem się, ale już nie mam za bardzo czym ich zaatakować. A to, że już tutaj nie zareagowało auto klasycznie. No miałem nie bo i tak chyba ich wyprzedził. Wow. Strzeliłem. Podchodziło zaliczyłem defekta. Kurczę, ale oni są szybcy w tych zawodach. Dobra, tutaj zostaję, o tu muszę wjechać. No i niestety nie, R X siedem wyprzedziła od toru wewnętrznego. Ale zostanę, bo i tak trzeba zobaczyć, jak w ogóle trasa będzie przebiegała. Okej. No jest trochę tej trasy, niestety, ale przynajmniej mam nauczkę, żeby jechać jednak tym wewnętrznym torem. No dobra. Niechaj będzie. Dobrze. Teraz tylko się utrzymać. Wjechałem na tor zewnętrzny. To może być złe w skutkach. Dobra, ale wybroniłem Piu! Ojej! Było trochę męczarni z tymi dragami, ale w końcu się udało. W końcu się udało. Ła. Dobra, to skoro jestem przy zawodach trochę nietypowych. Taka co jest nieszczęśliwym. Normalnie co chwilę po prostu się rusza ten kabel. Jest iść dobijające. Dobra, do garażu. Do garażu. No to skoro już i tak robię zawody nietypowe, no to może jakiegoś drifty może dwa zrobię. Które były tam pod koniec listy. Zacznę od tych, bo jest troszeczkę mniej rozbudowane. I za chwilę, mam nadzieję, tym razem pójdzie trochę sprawniej w przypadku tych driftów, ale nie mówmy hop. Dajmy się spokojnie przejechać. Odrobinę odjadą. No ale patrząc na razie, poziom kontroli auta nie jest najlepiej. To odbija się bardzo ta długa przerwa niestety. Nie grałem już z Undergrounda dosyć długo, to zresztą mogliście zobaczyć nawet po publikacjach. To się niestety odbija. Chce się jechać naprawdę dobrze, no to jednak pamięcie z takiego rytmu jest bardzo kosztowne. Ale trzeba przyznać, że punkty są fantastyczne. I mimo straty udało się to nadgonić. A tutaj no to spadło. Dobra, dobra, jeszcze trzy tysiące. Trzymam się jeszcze na tej pozycji lidera, o dziwo. Może ten drift zdecydowanie do typowych nie należy. osiem tysięcy. Tamci już skończyli. Dobra, to to już się chyba udało. To ten, co jedzie bezpośrednio przede mną, może jeszcze palnie zwiększyć sobie pulę punktów. Dobra, no to tu już na spokojnie się udało. osiemdziesiąt cztery tysiące, więc drift zaliczony. Powrót do world mapy, drugi z driftów, a po nim Street X. Mimo wszystko wyścigi, ale jeszcze nie takie wyścigi. A później to już będą te wszelkie cyrkyty, nie cyrkyty. Sprinty, nie sprinty i inne maści tego typu. O, to jazda. To chyba było błędem. Tak szybko wystartować. A tutaj auto nie chciało w ogóle chyba skoczyć. O, tutaj prędkość jest aż za niska.
Nie będzie ściany na szczęście, choć nie powiem, że... O Boże, ile on ma tam punktów? trzydzieści osiem tysięcy? O masz. O, to tego to ja chyba nie przebiję. pięćdziesiąt. O, to tutaj chyba się nie uda. Jeszcze pierwszego kółka nie ma. O makabra, nawet ci zaczynają nadganiać. No nie jest dobrze, po prostu nie jest dobrze. Drugie kółko rozpoczęte, ale strata jest kolosalna. Chciałem go tylko odpuścić, żeby w ścianę nie polecieć. Ale leci, ale leci. No niby spoko, ale i tak dalej jest cofnąć straty do lidera. To jest zdecydowanie nie to, co chciałem. To już ostatnie kółko. Oczywiście cofanie się w setkę też nie pomogło. Która centralnie nie blokuje. No nic, no to wierzę. Trochę się jeździ. Drugim podejściem. Chyba drugie miejsce będę miał, ale o pierwszym nie mogło być absolutnie mowy. A, jeszcze uderzenie w bandę. Dobra, restart. Może tym razem pójdzie lepiej. Trochę jestem zmieciony przez najlepszego. Tym razem damy mu trochę bardziej odjechać. Dopiero teraz pojadę. Dobra. Tutaj niekoniecznie. Zapuścimy sobie. Przynajmniej ciąg się fajnie złożył. Już nie odstaje aż tak bardzo jak poprzednio. Ale niestety to uderzenie w ścianę może być rzemienne w skutkach. I tak tracę za dużo, żeby to wiele zmieniło. Ale trochę szkoda. Kurczę, na tym etapie gry zrobiło się wręcz nieprawdopodobnie trudno, albo po prostu ja aż tak bardzo wypadłem z formy. To nie jest wcale dobra informacja. Przynajmniej tu się udało tych punktów trochę nadrobić. Tutaj niestety odpuszczenie było konieczne. Ale jednak podgoniłem jakimś cudem. Już nie. Ale cisnę.
Ojej, błąd prawie identyczny jak kółka poprzedniego, ale może się uda, jeżeli dalsza część pójdzie w miarę dobrze. Niestety tu Subaru już namieszało sporo. No i niestety, znowu drugie miejsce. Szkoda, jednak te punkty zrobiły swoje, ale i tak dogonienie Subaru już poskutkowało tym, że no niestety nie udało się. Ale już przynajmniej straciłem mniej niż za pierwszym razem i to jest dobry znak. Okej, tu nawet ładnie to było. To chyba za duża była ta prędkość. On znowu zamknięty. Dobrze, że dysponuję już tym lepszym internetem, co powinno sprawę mi mocno ułatwić, jeżeli chodzi o ewentualne uploadowanie tego filmu. Już teraz wyszło z trzynaście giga. To jeszcze nie koniec, przydałoby się tego drifta skończyć, ale już wiem, że po tym drifcie zakończę. Tu nagrywanie. Nie, jak już taki drift straciłem przez ścianę, to nawet nie ma sensu jechać dalej. Kolejny restart. Gdybym tytułował te odcinki, to ten by trzeba chyba nazwać yy, restarty po prostu. Bo aż przesadziłem już. Chyba troszeczkę nerwy zaczynają robić swoje, zaczynam się za bardzo wręcz denerwować. Troszeczkę lepiej, ale nie jest to jeszcze to, na co bym liczył. Ta jazda po tych tarkach robi robotę. Trochę mi przeszkodził w uzyskaniu dobrego wyniku ten Nissan, no ale przynajmniej żyje. Nie było ryzyka wpadnięcia w ścianę.
Dobra. Nie wygląda to źle. Ostatnie okrążenia. Może tym razem się uda. Długi ciąg. Dobra, na razie jest ok. Chyba to wreszcie przyniesie skutek. No, wreszcie siadł porządny drift. Byłem dostać z trzydziestu paru tysięcy punktów. O to chodziło. Dobra, siedem i pół tysiąca. No, w końcu się udało. sto dwadzieścia cztery tysiące. Oj. Ojej. Dobra. Explore mode. Wyskoczy jeszcze jakiś komunikat. Już nie. No i w ogóle stało na mapie. A jeszcze special eventem mam dwa. Dobra, to w sumie jeszcze w ramach takiego drobnego przedłużenia yy, jeszcze pojadę special event. Zrobię je już. Yy, wiem, że mówię o tym na dość późnym etapie, ale w komentarzach wy... Ojej, źle pojechałem w ogóle. Yy, czytałem, że jednak S U V jest potrzebny, żeby zrobić część kampanii, więc te ujęcia z suwami, jakie tam się przewijały w przeszłości, jednak nie są bezpodstawne. I trzeba będzie je zrobić. I prawdopodobnie w jednym z najbliższych odcinków, bo nie mówię, że już następny, trzeba będzie zrobić to samo, co z tą R X siedem, czyli trzeba będzie zrobić, trzeba będzie kupić jakiegoś, stuningować, no i tym samym przystąpić do walki właśnie tamtym typem auta. Tutaj będziemy mieli pewnie kolejny time trial i tak też jest. A, jednak potwierdziło się to, co była mowa, czyli jest minimapa. Bo to na pewno muszę wykręcić, bo nie, to nie jest tędy droga. Ja bym myślał, że mapki nie da się w ten sposób zrobić, no a jednak da się. A więc to będzie miało znaczenie. Korzyścią. Na pewno ułatwi sprawę względem jazdy bez mapki, jedynie ze wskazanym punktem. No to akurat dziękuję wam za sugestię. Kręcamy. Ła. Już niedaleko, ale czasu też aż tak dużo nie zostało. A jednak tędy. A, bo trzeba będzie pewnie odbić gdzieś tam. Eee, lekkie zamieszanie. Dobra, tam trzeba pojechać.
Okej, chyba się uda. Tak, mamy to.
Hey man, Power Magazine just shot your car for their next release.
Fantastycznie. Ej, nie będę tu nic zmieniał. E, dobra. Teraz to już faktycznie ten odcinek zakończę. Już poza nagraniem sobie pojadę na ten drugi special event i od niego odcinek następny rozpocznę. Za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia już w następnym.